Cześć kochani, witam Was na kolejnym programie na moim kanale. Dzisiaj będzie program krótki, 15-minutowy dla osób początkujących. Zaczynamy. Zacznijmy od razu nasz trening. Ustawiamy bieżnię na nachyleniu 0%, czyli pracujemy bez nachylenia i prędkość pomiędzy 5,5 a 6,0. I ja już właśnie startuję mój trening. Teraz zaczyna się trening i jesteśmy na nachyleniu 0% i mamy prędkość pomiędzy 5,5 a 6,0. No i to jest taki krótki trening dla osób początkujących. Ja ten trening robię albo jako oddzielna jednostka treningowa w dni, kiedy chcę, żeby moje ciało troszeczkę odpoczęło, ale jednocześnie, żeby dostało jakąkolwiek dawkę ruchu, albo wykonujemy ten trening jako finiszer po na przykład treningu siłowym albo jako rozgrzewkę. Ja dzisiaj mam w planie jeszcze jedną jednostkę treningową, dlatego właśnie ten trening wykonuję dzisiaj jako rozgrzewkę. 15 minut pójdzie bardzo szybko. Dzisiaj będziemy pracować na maksymalnej prędkości 6,4 km na godzinę i w większości czasu właśnie będziemy na takiej prędkości i będziemy pracować jedynie kątem nachylenia. Maksymalnie dzisiaj będziemy na 5%, jeżeli chodzi o kąt nachylenia bieżni i będziemy schodzić do 1%, a na sam koniec będziemy mieli jedną minutkę marszu właśnie w wolniejszym tempie. Ale na razie idziemy jeszcze 30 sekund. Ja może zmienię, zobaczę, czy mi nie będzie przeszkadzał. Ok, kładę tutaj może mój mikrofonik, ale ja zawsze mam ze sobą wodę oraz ręcznik na każdy trening obowiązkowo. Ok, no i słuchajcie, zwiększamy prędkość albo zostajecie na 6,0, dlatego że jesteśmy teraz na prędkości pomiędzy 6,0 a 6,4. To jest jeszcze część naszej rozgrzewki. Zostały nam 2 minutki właśnie w takim tempie. Jesteśmy pomiędzy 6,0 a 6,4 i w takim przedziale zostajemy do końca tego treningu, oprócz oczywiście ostatniej minutki, która będzie naszym schłodzeniem.
Dla mnie dzisiaj jest to trening rozgrzewkowy przed innym treningiem, który mam w planach już nie na bieżni, natomiast dla Was może to być finiszer po zakończonym treningu, na przykład siłowym, albo jeżeli macie dzień, kiedy chcecie bardziej dać swojemu ciału odpocząć, ale chcielibyście chociaż trochę się poruszać, no to to jest bardzo dobra dla Was propozycja. Poziom jest początkujący, ale jako taki trening odpoczynkowy będzie to dobra propozycja dla wszystkich grup zaawansowania, bo nawet jeżeli ktoś jest wytrawnym biegaczem na bieżni albo w terenie i chce sobie zrobić taki właśnie dzień odpoczynku od takich długich, ciężkich, trudnych treningów, no to również nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie też taki właśnie trening delikatniejszy zrobić. No i zostało nam jeszcze 15 sekund i za chwilę wchodzimy na nachylenie 5%. Będziemy zmieniać kąt nachylenia co 2 minuty i zaczynamy od 5%. Będzie to największe wzniesienie i właśnie teraz idziemy na 5% i to jest największe wzniesienie tego dzisiejszego naszego treningu i co 2 minuty będziemy schodzić coraz niżej i niżej, także najgorszą robotę będziecie mieć szybko za sobą. 15 minut idzie mega szybko. Tak naprawdę jesteśmy prawie na 1/3 tego treningu, chociaż ciężko jest to nazwać zupełnie treningiem. Jest to element innej jednostki albo właśnie taki delikatny trening w dni, kiedy macie zaplanowany odpoczynek, ale na przykład chcecie się chociaż troszeczkę poruszać na zasadzie dla zdrowia. I jesteśmy przez cały czas, jak widzicie, w parametrach pomiędzy 6,0 a 6,4. Została nam niecała minutka na nachyleniu 5%. I to, że jest to taki właśnie trening bardziej rozluźniający, nie zwalnia nas to z obowiązku tego, żebyśmy zachowali odpowiednią sylwetkę, żebyśmy pamiętali o technice, nie podtrzymujemy się za barierki oraz pamiętamy o tym, aby napinać i ściskać pośladki. Oczywiście 25 sekund i zaraz schodzimy w dół. Wspaniałe są takie krótkie, szybkie jednostki. Ja je bardzo lubię.
Wszyscy miłośnicy bieżni na pewno doceniają też takie krótsze treningi. I uwaga, schodzimy na nachylenie 4. Będzie tylko łatwiej na tym treningu. Wcale nam nie zależy na tym, żeby zmęczyć się nie wiadomo jak bardzo. Dla mnie jest to rozgrzewka, także chcę, żeby ciało się rozruszało, żeby mięśnie poczuły, że będą zaraz pracować w inny sposób. A jak robicie tą jednostkę jako finiszer, czyli jako zakończenie treningu, na przykład siłowego, to jest to fajne dobicie kalorii. Wtedy radzę Wam, żebyście zostali w tempie tym wyższym 6,4 i tutaj traktujecie to jako właśnie część dłuższego treningu. A póki co została nam minutka na nachyleniu 4%. Tutaj nie zależy nam na bardzo dużych nachyleniach, na bardzo dużej prędkości. To jest taka rozgrzewka albo dobicie. Ja ten trening na pewno umieszczę w dziale finiszery, ale ci, którzy są ze mną już od jakiegoś czasu, wiedzą, że finiszer oznacza krótką jednostkę treningową, którą właśnie wykonujemy zazwyczaj na koniec treningu, ale są takie jednostki treningowe, które ja też traktuję jako rozgrzewkę. Czasami finiszer jest dosyć ciężki. Jeden mam nagrany w biegu. To jest takie bardzo mocne dobicie. Uwaga. I teraz schodzimy. 3%. I na przykład tamten finiszer, no absolutnie nie nadaje się jako trening rozgrzewkowy. Bardziej mogę wtedy go polecić jako oddzielną jednostkę, ale jak dodacie do niego rozgrzewkę i rozciąganie, to wtedy macie taką część tak zwaną HIIT, czyli bieg o wysokiej intensywności. Bardzo fajnie. Ja mam dzisiaj za sobą ciężki dzień. Prowadzę jeszcze firmę, w której również prowadzę transmisję live. Jest to dział zabawek dla dzieci.
I dzisiaj właśnie jestem też po godzinnym live'ie z dzieciakami i ogólnie czuję, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy jeszcze muszę trochę poodpoczywać. Zdarzają mi się takie dni, że mam mniej energii, mniej siły. Ten tydzień jest dla mnie ciężki i wtedy właśnie fajnie jest sobie zrobić tego typu trening. A jak robię inne treningi, to pracuję na niższych wartościach przedziałów, jakie podaję. No, dzisiaj pracuję na 6,4. Chcę się dobrze rozgrzać przed kolejnym treningiem, jaki będę robiła. A Wy pamiętajcie, jeżeli skończyliście 35 rok życia, to bardzo mocno pomyślcie o tym, żeby do treningu na bieżni włączyć jeszcze treningi siłowe, rozciąganie dni restu, resetu. Uwaga, schodzimy 2%. No tutaj to już jesteśmy na końcóweczce, 10. minuta za nami, idzie 11. To już nam zostało naprawdę malutko. To jest taki marsz bardzo delikatny, który możecie tak naprawdę wykonać nawet bez mojej obecności, ale może ktoś woli towarzystwo. Także wracając do tematu, pamiętajcie też, że bardzo ważne są dni odpoczynku, kiedy w ogóle nic nie robicie, kiedy musicie dać odpocząć swoim mięśniom od jakiejkolwiek pracy. I dni odpoczynku często są w planach treningowych rozpisane normalnie jako część planu treningowego, tak? Moim zdaniem w dobrym planie powinien być jeden dzień totalnego luzu, że nie robicie nic, i jeden dzień, gdzie macie lżejszy trening i na przykład połączycie go z jakąś sesją rozciągającą. To jest wtedy super. Fajnie jest jeszcze rolować ciało rollerem. To w przypadku ćwiczeń siłowych świetnie się sprawdza. Rollery można kupić w wielu sklepach, w Decathlonie są dostępne w niskiej cenie. Są teraz różne rollery, krótkie, długie, są takie małe piłeczki i rolowanie daje bardzo duże efekty, bardzo ładnie rozluźniają mięśnie. Ogólnie polecam.
No i słuchajcie, 2 sekundy, jedna i schodzimy do 1%. Jesteśmy jeszcze dalej w przedziale pomiędzy 6,0 a 6,4. O, nie włączyłam sobie dzisiaj wiatraczka, ale jeszcze na te niecałe 3 minutki sobie załączę. To jest zawsze milsze. Ja normalnie ćwiczę z takim dużym wiatrakiem, natomiast nie sprawdza mi się on przy nagrywaniu programów dla Was, dlatego że po prostu huczy, buczy, jest głośny i na pewno miałoby to negatywny skutek na jakość nagrania, a także na moją koncentrację. Dlatego właśnie posiłkuję się wiatrakiem, który jest wbudowany w moją bieżnię, ale też przed nami jesień, zima, czas, kiedy raczej będzie chłodno i również na sali treningowej będziemy chcieli się rozgrzać. Nie będziemy szukać tego oziębienia, tylko bardziej będziemy się chcieli rozgrzać. A na koniec oczywiście jak zwykle schłodzenie. Ok, zostało nam 35 sekund i za chwilę ostatnia minutka marszu w wolnym tempie. No i świetnie. Takie szybkie 15 minut. Tak naprawdę te 15 minut możecie też wykonać na przykład po posiłku, po kolacji, jak chcecie się troszeczkę poruszać, żeby poczuć się też tak lżej. 4, 3, 2, 1 i uwaga, 0% i zmniejszamy prędkość 5,5 do 6,0. Ja robię 6,0, bo jest to moja rozgrzewka. Za chwilę zaczynam inny trening już poza kamerami, ale jak dla Was jest to finiszer, jak robicie te 15 minut po treningu, to możecie teraz spokojnie, nawet Wam to rekomenduję, żebyście zeszli do 5,5 i wtedy bardzo fajnie dajecie sygnał dla Waszego organizmu, że to już jest moment, kiedy kończycie trening, kiedy idziecie pod prysznic i możecie albo zacząć dzień, albo wieczór, w zależności kiedy trenujecie. Oczywiście jak robicie go z rana, nie musicie jeść śniadania, wystarczy kawa. I stop, 15 minut, ale 15 minut ja pokonałam 1,5 kilometra Czuję, że moje ciało jest rozgrzane, także świetnie. Mogę zaczynać swój inny trening, a Wam życzę również miłego treningu. Dziękuję, że byliście z nami i zapraszam na inne treningi na moim kanale. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, kciuk w górę. To wszystko powoduje, że jeszcze bardziej mam ochotę tworzyć content dla Was tutaj na YouTubie. Pozdrawiam. Cześć, Agnieszka.